Annuncio vobis gaudium magnum. Habemus Papam!
Chwała Trójcy Świętej w stworzeniu. Katecheza świętego Jana Pawła drugiego, wygłoszona dwudziestego szóstego stycznia dwutysięcznego roku. Jakże godne ukochania są wszystkie Jego dzieła i zaledwie iskierką są te, które poznajemy i nie mają żadnego braku. A któż się nasyci, patrząc na Jego chwałę? Wiele moglibyśmy mówić, ale do końca byśmy nie doszli. Zakończeniem zaś mów niech będzie: On jest wszystkim. Jeżeli zechcemy jeszcze Go chwalić, gdzie siłę znajdziemy? Jest On bowiem większy niż wszystkie Jego dzieła. Wypowiadając te pełne podziwu słowa, mędrzec biblijny Syracydes patrzył na piękno stworzenia i głosił chwałę Boga. Jest to mały fragment nurtu kontemplacji i medytacji płynącego przez całe Pismo Święte, poczynając od pierwszych wersetów Księgi Rodzaju, kiedy w ciszy okrywającej pustkę pojawiają się stworzenia powołane do istnienia pełnym mocy słowem Stwórcy. Wtedy Bóg rzekł: niechaj się stanie światłość. I stała się światłość. Już w tej części pierwszego opowiadania o stworzeniu możemy dostrzec działanie Słowa Bożego, o którym święty Jan powie: Na początku było Słowo i Bogiem było Słowo. Wszystko przez nie się stało, a bez Niego nic się nie stało, co się stało. Święty Paweł powtórzy w hymnie z listu do Kolosan, że w Nim, Chrystusie, zostało wszystko stworzone. I to, co w niebiosach, i to, co na ziemi. Byty widzialne i niewidzialne. Czy trony, czy panowania, czy zwierzchności, czy władze. Wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. On jest przed wszystkim i wszystko w Nim ma istnienie. Jednakże w pierwszym momencie stworzenia pojawia się również w ciemnościach Duch Święty. Duch Boży unosił się nad wodami. Zgodnie z tradycją chrześcijańską możemy stwierdzić, że chwała Trójcy Świętej jaśnieje w stworzeniu.
W świetle objawienia można bowiem dostrzec, że akt stwórczy przynależy w pierwszym rzędzie do Ojca Świateł, u którego nie ma przemiany ani cienia zmienności. Jak śpiewa psalmista, jego blask jaśnieje na całym nieboskłonie. O Panie nasz Boże, jak przedziwne Twe imię po wszystkiej ziemi. Tyś swój majestat wyniósł nad niebiosa. Bóg umocnił świat, by się nie poruszył. W obliczu nicości przedstawianej symbolicznie przez wzburzone wody, podnoszące swój głos, unosi się Stwórca, zapewniając trwałość i bezpieczeństwo. Podnoszą rzeki, o Panie, rzeki swój głos podnoszą, rzeki swój szum podnoszą. Ponad szum wód rozległych, ponad potęgę morskiej kipieli. Potężny jest Pan na wysokościach. W Piśmie Świętym stworzenie związane jest również ze Słowem Bożym, które zostaje wypowiedziane i działa. Przez słowo Pana powstały niebiosa i wszystkie ich zastępy przez tchnienie ust Jego. Bo On przemówił, a wszystko powstało. On rozkazał, a zaczęło istnieć. Na ziemię zsyła swoje orędzie, mknie chyżo Jego słowo. W starotestamentalnej literaturze sapiencjalnej uosobiona Boża mądrość daje początek wszechświatu, urzeczywistniając zamysł Boży. Powiedzieliśmy już, że święty Jan i święty Paweł widzą w słowie i mądrości Bożej zapowiedź działania Chrystusa, od którego wszystko pochodzi i dla którego my istniejemy, ponieważ przez Niego też Bóg stworzył wszechświat. Gdzie indziej znów Pismo Święte podkreśla rolę Ducha Bożego w akcie stwórczym. Stwarzasz je, gdy ślesz swego ducha i odnawiasz oblicze ziemi. Tenże duch przedstawiony jest symbolicznie przez tchnienie ust Bożych. Daje ono człowiekowi życie i świadomość oraz przywraca mu życie poprzez zmartwychwstanie, jak zapowiada prorok Ezechiel w znaczącym fragmencie swej księgi, w którym duch pomaga ożywić wyschnięte już kości. To samo tchnienie unosi się nad wodami morskimi, kiedy Izrael wychodzi z Egiptu. Duch również odradza stworzenie ludzkie, jak mówi Jezus podczas nocnej rozmowy z Nikodemem. Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się ktoś nie narodzi z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. To, co się z ciała narodziło, jest ciałem, a to, co się z ducha narodziło, jest duchem.
Tak więc w obliczu chwały Trójcy Świętej, widocznej w stworzeniu, człowiek powinien oddać się kontemplacji, śpiewać i odnaleźć zdolność zachwytu. W dzisiejszym społeczeństwie człowiek staje się oschły, nie dlatego, że brakuje rzeczy budzących zachwyt, lecz z braku zachwytu. Dla człowieka wierzącego kontemplacja stworzenia to również wsłuchiwanie się w treść posłania, słuchanie jego tajemniczego i niesłyszalnego głosu, jak mówi Psalm Słońca. Niebiosa głoszą chwałę Boga, dzieło rąk Jego nieboskłon obwieszcza. Dzień dniowi głosi opowieść, a noc nocy przekazuje wiadomość. Nie jest to słowo, nie są to mowy, których by dźwięku nie usłyszano. Ich głos się rozchodzi na całej ziemi i aż po krańce świata ich mowy. Przyroda staje się zatem Ewangelią mówiącą nam o Bogu, bo z wielkości i piękna stworzeń poznaje się przez podobieństwo ich Stwórcę. Święty Paweł poucza nas, że od stworzenia świata niewidzialne jego Boga przymioty, wiekuista jego potęga oraz bóstwo stają się widzialne dla umysłu przez jego dzieła. Jednakże ta zdolność kontemplacji i poznania, to odkrycie transcendentnej obecności w stworzeniu, powinno nas doprowadzić do odkrycia na nowo braterskich więzi z ziemią, z którą jesteśmy złączeni, poczynając od naszego stworzenia. Stary Testament łączył właśnie ten cel z jubileuszem żydowskim, bo ziemia wtedy odpoczywała, a człowiek zbierał to, co samo urosło na polu. Jeśli nie stosujemy wobec przyrody przemocy i nie poniżamy jej, staje się ona na powrót siostrą człowieka.
Ojcze nasz, w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas od złego.